Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym króciutkim shorcie chciałem wam się pochwalić najnowszymi wrapami z Mortal Kombat, które możecie odblokować za oglądanie Twitch Rivals. Jeśli nie chce wam się szukać mojego poprzedniego shortu, jak tłumaczyłem to krok po kroku, to przypomnę wam jeszcze raz. Wszystko, co musicie zrobić, to łączycie swoje konto Twitcha wraz z kontem Fortnite'a, następnie przechodzicie w zakładkę Fortnite na Twitchu, wybieracie swojego ulubionego streamera wraz z nazwą w tle odblokowane dropy Twitch za Twitch Rivals, oglądacie trzydzieści minut live'a i po trzydziestu minutach odblokowywuje wam się jeden z trzech wrapów. Za kolejne trzydzieści minut macie odblokowanego następnego i tak następnego, aż odblokujecie wszystkie. Jeśli ten filmik wam się podobał, nie zapomnijcie się odwdzięczyć, podzielić się tym filmem z innymi, zostawić lajka, komentarz pod filmem oraz jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, przypominam również o skorzystaniu z kodu WazziGaming w sklepie. A i jeszcze no, jeśli macie jakiś pomysł na shorta, dajcie mi znać w komentarzu albo na Discordzie WazziGaming.